Zawsze wszędzie pierwszy.
Złożymy teraz kwiaty i znicze przed muralem, jedynym w swoim rodzaju i chyba jedynym takim w powiecie wadowickim, który upamiętnia żołnierzy wyklętych, niezłomnych. Jakoś tak powstał społecznie, można powiedzieć, że z potrzeby serca i wpisał się w pejzaż andrychowski, wpisał się w pejzaż ziemi wadowickiej, tej ziemi, na której opór przeciwko okupantom trwał ponad szesnaście lat, ten zbrojny opór od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Dlatego chcemy tu przychodzić, chcemy pamiętać o tych, którzy oddawali życie, którzy przelewali krew za wolność i suwerenność naszej ojczyzny. Bardzo proszę o złożenie kwiatów i zniczy.
Szanowni Państwo, w imieniu własnym i samorządu województwa i radnych, którzy tu są obecni, serdecznie dziękuję za zorganizowanie tej uroczystości i zaproszenie mojej osoby. Bardzo dziękuję za to, że Państwo pielęgnujecie tę tradycję modlitwy za ojczyznę. Ta modlitwa zawsze jest potrzebna. Jest zawsze potrzebna, ale potrzebna jest szczególnie teraz, kiedy przeżywamy okres bardzo brutalnego ataku na wartości, które uważamy za święte. Wartości, które mówią o naszej tożsamości narodowej, o naszej chrześcijańskiej kulturze, chrześcijańskich korzeniach i również o naszych bohaterach. O naszych bohaterach, szczególnie tych właśnie, których czcimy dzisiaj, których wczoraj święta obchodziliśmy, żołnierze niezłomni. Ja wolę mówić niezłomni niż wyklęci, bo tak naprawdę powinniśmy czcić ich, ich po prostu wolę walki, ich y, absolutny brak zgody na, na zniewolenie. Chcemy pamiętać o nich, chcemy y, przypominać szczególnie młodzieży, młodym, młodemu pokoleniu, że ojczyzna nasza, wolność nasza jest warta życia. Jest warta takiej właśnie jednoznacznej postawy. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję szczególnie księdzu proboszczowi za tak piękną uroczystość, za modlitwę, za stałe pielęgnowanie tej pamięci o, o naszej, naszych korzeniach, naszej ojczyźnie, na konieczności modlitwy za naszą ojczyznę i osobiście dziękuję również za dzisiejsze, dzisiejszą intencję modlitwę w intencji prezydenta Rzeczpospolitej, mojego syna. Ta modlitwa jest bardzo potrzebna, także z głębi serca bardzo, bardzo Państwu dziękuję.
Szanowni Państwo, nie wiem, czy jestem godzien po tak zacnym gościu dopowiedzieć cokolwiek, ale ponieważ poproszono mnie o parę zdań, powiem tak. Żyjemy w czasach wyjątkowo szczególnych i wyjątkowo brutalnych. Kiedy czternaście lat temu z inicjatywy świętej pamięci profesora prezydenta Lecha Kaczyńskiego uchwalono ustawę o wprowadzeniu Narodowego Święta Żołnierzy Wyklętych, Narodowego Dnia Pamięci, zdawało się, że z honorem, z radością powracają na karty historii, powracają na pierwszą linię naszej narodowej tożsamości. I od trzynastu lat, mimo że prezydent Lech Kaczyński poległ wraz na czele delegacji polskiej do Smoleńska, Do Katynia. Obchodzimy to święto, obchodzimy, przyjmuje się coraz bardziej, coraz więcej nas uczestniczy w tych kolejnych rocznicach. Rocznicach, bo pierwszego marca, który wybrano na obchodzenie tego święta, to tragiczna rocznica jednego z największych mordów sądowych w dziejach Polski komunistycznej.